Od podstaw. Python. Rozdział 1. Wprowadzenie do Pythona. 1.2 Podstawowe pojęcia i składnia. Zagadnienia. 1.2.1 Zmienne i typy danych. 1, 2, 3, A, B, C. 1, 2, 3, 4, 5. 1.2.2 Operatory arytmetyczne i logiczne. 1.2.3 Struktura programu i komentarze. Zmienne. W Pythonie zmienne służą do przechowywania danych, które mogą być później użyte w programie. Zmienna to nic innego jak nazwana lokalizacja w pamięci, która przechowuje wartość. Tworzenie zmiennej polega na przypisaniu jej wartości za pomocą operatora równa się. Na przykład, x równa się 5 oznacza, że zmienna x przechowuje liczbę całkowitą 5, a y równa się hello world oznacza, że zmienna y przechowuje tekst hello world. Reguły nazewnictwa zmiennych obejmują kilka zasad. Nazwy zmiennych muszą zaczynać się od litery AZ, AZ lub znaku podkreślenia, a kolejne znaki mogą być literami, cyframi, od 0 do 9 lub podkreśleniami. Python rozróżnia wielkość liter, więc myVariable i myVariable to dwie różne zmienne. Typy danych. Python obsługuje różne typy danych, które określają rodzaj wartości przechowywanej w zmiennej. Liczby całkowite, int, przechowują liczby całkowite, np. x równa się 10. Liczby zmiennoprzecinkowe, float, przechowują liczby z częścią ułamkową, np. y równa się 3.14. Łańcuchy znaków, str, przechowują tekst, np. z równa się hello. Listy, list, przechowują kolekcje danych, które mogą być różnych typów, np. mylist równa się 1, 2, 3, A, B, C. Krotki, tuple, przechowują kolekcje danych, które są niemodyfikowalne, immutable, np. mytuple równa się 1, 2, 3. Słowniki, dict, przechowują pary klucz-wartość, np. mydict równa się name, John, age, 30. Zbiory, set, przechowują unikalne wartości, np. myset równa się 1, 2, 3, 4. Boolean, bool, przechowują wartości logiczne true lub false, np. is student równa się true. Przykłady użycia zmiennych i typów danych obejmują przechowywanie różnych rodzajów danych w zmiennych oraz operowanie nimi w programie. Na przykład, liczby całkowite i zmiennoprzecinkowe można przechowywać w zmiennych a równa się 10 i b równa się 20 maja. Łańcuchy znaków można przechowywać w zmiennej name równa się Alice, a listy w zmiennej numbers równa się 1, 2, 3, 4, 5. Krotki przechowujące współrzędne można zapisać jako coordinates równa się 10.0, 20.0, a słowniki opisujące osobę jako person równa się name, Alice, age, 25. Zbiory unikalnych liczb można zapisać jako unique znak podkreślenia numbers równa się 1, 2, 3, 4, 5, a wartości logiczne jako is znak podkreślenia sunny równa się true. Operatory arytmetyczne. Operatory arytmetyczne są używane do wykonywania operacji matematycznych na liczbach. Python obsługuje następujące operatory arytmetyczne. Dodawanie, plus, dodaje dwie liczby, np. result równa się 10 plus 5 daje wynik 15. Odejmowanie, minus, odejmuje jedną liczbę od drugiej, np. result równa się od 10 do 5 daje wynik 5. Mnożenie, mnoży dwie liczby, np. result równa się 10 5 daje wynik 50.
Dzielenie dzieli jedną liczbę przez drugą, np. result równa się 10 5 daje wynik 2.0. Dzielenie całkowite dzieli jedną liczbę przez drugą, zwracając wynik bez części ułamkowej, np. result równa się 10 3 daje wynik trzeciego. Modulo zwraca resztę z dzielenia jednej liczby przez drugą, np. result równa się 10% 3 daje wynik pierwszego. Potęgowanie podnosi liczbę do potęgi, np. result równa się 2 3 daje wynik ósmego. Operatory logiczne. Operatory logiczne są używane do wykonywania operacji logicznych, które zwracają wartości true lub false. Python obsługuje następujące operatory logiczne. And, and, zwraca true, jeśli oba operandy są prawdziwe, np. result równa się true and false daje wynik false. OR, or, zwraca true, jeśli przynajmniej jeden operand jest prawdziwy, np. result równa się true or false daje wynik true. Not, not, zwraca odwrotną wartość logiczną operand, np. result równa się not true daje wynik false. Przykłady użycia operatorów arytmetycznych i logicznych obejmują wykonywanie podstawowych operacji matematycznych oraz sprawdzanie warunków logicznych. Na przykład, operatory arytmetyczne mogą być używane do obliczania sumy, różnicy, iloczynu, ilorazu, reszty z dzielenia oraz potęgi dwóch liczb. Operatory logiczne mogą być używane do sprawdzania, czy oba warunki są prawdziwe, and, czy przynajmniej jeden z warunków jest prawdziwy, OR, oraz do negowania wartości logicznej, not. Struktura programu. Programy w Pythonie są zorganizowane w sposób uporządkowany, co sprawia, że kod jest czytelny i łatwy do zrozumienia. Podstawowa struktura programu Pythonowego obejmuje definicję funkcji, instrukcje i bloki kodu. Funkcje są blokami kodu, które wykonują określone zadania i mogą być wielokrotnie używane. Definiuje się je za pomocą słowa kluczowego def, na przykład Python. Copy code. Def greet, name. Print, f hello, name. Powyższy kod definiuje funkcję greet, która przyjmuje argument name i wyświetla powitanie. Instrukcje to pojedyncze linie kodu, które wykonują określone operacje, takie jak przypisywanie wartości do zmiennych czy wywoływanie funkcji. Bloki kodu są grupowane poprzez wcięcia, zazwyczaj cztery spacje. Dzięki wcięciom Python wie, które instrukcje należą do danego bloku. Komentarze. Komentarze są używane do dodawania notatek do kodu. Python obsługuje dwa rodzaje komentarzy. Komentarze jednolinijkowe zaczynają się od znaku i są używane do dodawania krótkich notatek, na przykład. To jest komentarz jednolinijkowy print, hello, world. To jest także komentarz jednolinijkowy. Komentarze wielolinijkowe mogą być używane do dłuższych notatek i zaczynają się oraz kończą potrójnym cudzysłowem, lub, na przykład. To jest komentarz wielolinijkowy. Można go użyć do dodawania dłuższych notatek lub dokumentacji. Przykłady użycia struktury programu i komentarzy obejmują definiowanie funkcji, pisanie instrukcji oraz dodawanie komentarzy w celu wyjaśnienia kodu. Na przykład, funkcja obliczająca sumę dwóch liczb może być zapisana jako Python. Copy code. Def add znak podkreślenia numbers, a, b. Funkcja przyjmuje dwie liczby jako argumenty i zwraca ich sumę. Return a b. Główna część programu może obejmować przypisanie wartości do zmiennych, wywołanie funkcji oraz wyświetlenie wyniku. Od podstaw. Python. Rozdział 1. Wprowadzenie do Pythona. 1.2 Podstawowe pojęcia i składnia.